Podobno kiedyś przepowiedziano naszemu królowi, że jego córka wyjdzie za mąż za zwykłego żołnierza, który wróci z wojny.
Co też pani mówi? Nasza królewna z żołnierzem? Nie może być.
Żołnierzem, żołnierzem, ale bogatym.
Pewnego wieczora maszerował sobie żołnierz polną drogą. Na plecach miał tornister, a u boku szablę, bo wracał właśnie z wojny do domu.
Nareszcie wracam do domu. Po tylu latach wojowania. Mam nadzieję, że znajdzie się w mieście praca dla bohatera.
I tak wędrując ze śpiewem na ustach, dotarł żołnierz na skraj małego miasteczka. Słońce zaszło już za chmury, a na dworze zrobiło się szaro. Nagle żołnierz zauważył jakąś postać skradającą się obok wielkiego drzewa. Krzyknął.
Stać! Kto idzie?
Dobry wieczór, żołnierzu. Jaką masz piękną szablę! O, jaki duży tornister! Prawdziwy żołnierz z ciebie. Dam ci tyle pieniędzy, ile tylko zechcesz. Chcesz?
Naturalnie. Przydadzą mi się. Nie mam ani grosika.
Spójrz na to drzewo. Jego pnie spróchniały. Wdrap się na wierzchołek, a wówczas zobaczysz otwór, przez który wejdziesz do środka.
Ale po co ja mam włazić do tego drzewa?
Jak to po co? Po pieniądze.
A, po pieniądze. Dobrze.
Stój, zapal krzywy, młokosie. Słuchaj, co ci powiem.
Wiem, już wiem. W drzewie są trzy skrzynie, a Na pierwszej z nich siedzi pies, co ma oczy jak filiżanki.
Ale nic się nie bój. Dam ci moją chustę w niebieską kratkę. Rozłożysz ją na podłodze, potem posadzisz na niej psa i wyjmiesz tyle pieniędzy, ile tylko zechcesz.
O, ho, ho, ale czego za to żądasz, stara wiedźmo?
Nic. Ja z tych bogactw nie chcę ani grosika. A przynieś mi jedynie stare krzesiwo, które zostawiła ostatni raz moja babka, kiedy była w tym drzewie.
Niech pieniądze piorun trzaśnie, bierz krzesiwo, dziwo z baśni. Wydasz grosze, przyjdzie bieda, a krzesiwo ci się przyda. Niech pieniądze porwie bies. Bierz krzesiwo, jakem pies.
Tym razem chusta wiedźmie się przydała. Żołnierz posadził na niej psa, a ze skrzyni wyjął srebrne monety.
Ech, żołnierzu, nieboraku, szczęścia szukasz wśród srebrniaków. Lepiej bierz baśniowe dziwo, bierz coś z baśni, bierz krzesiwo. Na srebrniaki przyjdzie kres. Bierz krzesiwo, jakem pies.
Pies na ostatniej skrzyni był największy. Żołnierz posadził go również na chuście wiedźmy i otworzył skrzynię, która była pełna złotych pieniędzy. Zapakował złoto do plecaka.
Złoto plemy, złoto świecie, lepsze rzeczy masz na świecie, choćbyś kupił.
Jeżeli zaraz nie powiesz mi, na co ci to krzesiwo, to...
Żołnierz wyjął szablę i przepędził starą wiedźmę.
Czego chcesz?
Jestem żołnierzem. Wracam z wojny i chcę wynająć pokój.
To cię będzie drogo kosztowało.
Nie wierzysz? No to posłuchaj.
Ależ proszę, proszę wielmożnego pana, niech pan raczej wejść do środka. Dostanie pan najlepszą izbę w gospodzie.
Trzeba powiedzieć Wszystkim o tym każdemu w mieście, gdzie się da, przyszedł do miasta żołnierz młody, pełniutką torbę złota ma.
Panie gospodarzu, kasę bierz, ja płacę dziś za wszystkich.
Hej, gospodarzu, złoto bierz, ja płacę dziś za wszystkich.
Żołnierz zaprosił wszystkich mieszkańców do gospody. Nie zauważył jednak, że bacznie obserwowały go miejscowe plotkarki.
Moja kochana pani, idziemy do pałacu. Musimy powiedzieć królowi, co się tutaj święci.
O tak, tak, ma pani słuszność. Idziemy do króla.
Dobry wieczór waszym królewskim gościom.
A dobry wieczór. A co macie do powiedzenia, miłe panie?
Oj, królewskie moście, wielkie nowiny!
Oj, tak, tak.
W mieście pojawił się pewien żołnierz.
Wrócił z wojny.
Właśnie, wrócił z wojny.
Żołnierz?
Właśnie, żołnierz z torbą wypchaną złotem.
I wynajął najlepsze mieszkanie w
Ładna historia. Żołnierz ze złotem jak przepowiedni. I co teraz będzie? Co teraz będzie?
Och, nie przejmuj się tak bardzo, mój królewski małżonku. Zawołaj strażników, niech pozamykają bramy, a ja przypilnuję, żeby księżniczka nie wyglądała przez okno.
Straż! Straż!
Słuchajcie, wy bałwany, zamkniecie za bramy na łańcuch i na klucze, niech tu się nikt nie włóczy. Dziś przykasuję srogo, nie wpuszczać tu nikogo, ni krawca, ni balbierza i Boże broń żołnierza. Na klucze, na zamki, na kraty, na klatki, na sztaby, na łańcuchy, drzwi zamykamy głuche.
A ładna jest ta wasza królewna?
Oj, prześliczna.
Chciałbym ją zobaczyć.
Oj, nie, nie, to ci się nie uda. Zamek zamknięty na wszystkie klucze i zamki, a nam nie wolno dopuścić do niego nikogo.
Ani do królewny.
O!
Ani do królewny. A to ciekawe. Dziękuję panu strażniku za tę informację.
Miło było sobie A my musimy pilnować teraz zamku.
Bądź zdrów.
Dobranoc. Dobranoc.
I gdy tylko uderzył krzesiwem, natychmiast przybiegł do niego pies z oczami jak filiżanki.
Hał, co rozkażesz, mój panie? Spełnię każde twe żądanie.
A to dopiero Krzesiwo, czyli dzięki niemu mogę mieć wszystko, czego zapragnę. Moje psisko, mam do ciebie prośbę. Chciałbym zobaczyć księżniczkę. Jaka śliczna. Mógłbym na nią patrzeć i patrzeć i patrzeć bez końca.
Przyjrzałeś się już?
Nie, jeszcze nie dosyć. I patrzeć, i patrzeć, i patrzeć.
O, dzień dobry, mamo. Dzień dobry, tato.
Dzień dobry, dzień dobry, córeczko.
A jakże ci się spało, moje drogie dziecko? Doskonale, mamo. A jaki miałam ładny sen. Śnił mi się, mamusiu, żołnierz.
Jesteśmy wasze królewskie moście.
Dzisiejszej nocy królewnie śnił się żołnierz. Czy to był sen, czy nie sen? Jak się dowiedzieć?
Trzeba radzić, moja pani.
Wasze królewskie moście. Dzisiejszej nocy ukryjemy się koło gospody, w której mieszka żołnierz.
Gdy zażądasz przez
To zobaczysz.
Hał, hał! Gdy zażądasz, to zobaczysz.
Gdy wracał przez miasto, zobaczył krzyż namalowany na drzwiach gospody. Podniósł kawałek kredy i naznaczył krzyże na wszystkich drzwiach w mieście.
I ja też. O północy okropny pies z oczyma wielkimi jak talerze niósł na grzbiecie śpiącą królewnę.
Tak jest, królewna spała, a pies skakał i szczekał.
To jest trudna sprawa.
Zrobiłyśmy na drzwiach kredą krzyż. Za mną!
I plotkarki zaprowadziły parę królewską do miasta. Gdy zobaczyły krzyż na pierwszych drzwiach, zawołały do króla.
To tu! Nie, to tu!
To tu!
Ale tu też na drzwiach jest krzyż, mój królewski małżonku.
Trudna sprawa.
Już wiem, już wiem, mój królewski małżonku. Uszyję mały woreczek, nasypię kaszy i zrobię małą dziureczkę. Jak księżniczka zaśnie, powieszę jej na szyję. Jak księżniczka pójdzie z pałacu, ziarenka zaznaczą drogę.
Trzeci pies z oczami jak młyńskie koła spełnił życzenie żołnierza. Nie zauważył jednak.
Hej, za kaszą, hej, za kaszą, za królewną, hej, za naszą. Tutaj tędy po mieście, tutaj tędy po mieście, tędy kasza szeleści.
O co chodzi?
Porwałeś królewnę!
Ja jej wcale nie porwałem.
A porwałeś, porwałeś.
Nie.
A kto ty jesteś?
Jestem żołnierzem, który wrócił z wojny.
Z wojny? Ładna historia. Za mną żołnierza! Na klucze, na klamki, Nagrady na
Zaraz, zaraz. Każdy skazaniec ma prawo do ostatniego życzenia.
Masz prawo, masz. A jakie masz życzenie?
Chcę zapalić fajkę.
Zapal sobie. Masz prawo.
Fajeczka nabita. Najlepszy gatunek. Słowo daję. A teraz krzesiwo!
Tak, to prawda. Ani słowa. Trzeba abdykować. Żołnierz przyjmuje władzę w mieście.